Do zawadzkiego sanktuarium przybyli, aby dzielić się swoją twórczością i konkurować o nagrody. To była pierwsza edycja gminnego konkursu palm wielkanocnych. Wydarzenie przyciągnęło do Sanktuarium Matki Bożej w Zawadzie uczestników z różnych zakątków gminy Dębica. W szranki stanęli uczniowie szkół, druhowie OSP, koła gospodyń wiejskich oraz całe rodziny.
No wiem, że jak Jezus wjeżdżał na osiołku do Jerozolimy, no to wtedy rzucano mu palmy pod nogi osiołkowi.
Nasza palma była robiona przez klasę 6A w pustyni. Robiliśmy ją od około 5 godzin za pomocą pani Liliany Kuci i Sabiny Pitery.
Palmę robiliśmy wczoraj po południu praktycznie przez 6 godzin. Ciężko było zebrać niektóre rzeczy. Straciła na swojej świeżości, ale nadal pachnie ładnie i jest piękna.
Robimy tą drugą wielkościowo i tą wczoraj od godziny 5 do godziny 12 w nocy. Zboża farbowane, palmy, kwiatki robione z bibuły, osty farbowane, przeróżne trawy, co były zbierane wcześniej w lecie.
Komisja konkursowa miała spory dylemat. Poziom był bardzo wysoki, a pomysłowość i dbałość o detale budziły uznanie. W kategorii najwyższej palmy bezapelacyjnie triumfowali druhowie z OSP Zawada. Ich konstrukcja mierzyła imponujące 9,15 metra. Nagrodę za najbardziej kolorową palmę otrzymał Klub Seniora z Zawady, a za najbardziej naturalną Michał i Iwona Pikuła.
Ciężko było stwierdzić, ile będzie uczestników ze względu na to, że to są pierwsze gminny konkurs na palmy, natomiast jesteśmy pozytywnie zaskoczeni. Bardzo dużo osób przyjechało również z okolicznych sołectw.
Przygotowaliśmy dość długo, ponieważ wszystkie elementy, które zostały użyte do naszej długiej palmy 9,15 m były wykonywane przez strażaków, koloryzowane osobiście, także wszystko, co zostało użyte, było wykonane u nas na jednostce.
Zadowolenia z powodzenia wydarzenia nie krył ksiądz Józef Książek, kustosz sanktuarium w Zawadzie.
Piękne przesłanie w tym, byśmy i my swoje dobre uczynki, jak te palmy, pod nogi Jezusa ciągle kładli, licząc, że pobłogosławi i kiedyś te dobre czyny nasze będą nas bronić na boskim sądzie.
Radny Tomasz Bukowski, pomysłodawca konkursu, podkreślał znaczenie pielęgnowania tradycji wielkanocnych i angażowania lokalnej społeczności w takie inicjatywy.
I udało się zrealizować. Myślę, że z roku na rok coraz więcej osób włączy się w tą akcję, w tą inicjatywę pięknej tradycji kultywowania palm wielkanocnych. Także zapraszamy już za rok. Jest dzisiaj pięknie, a za rok na pewno jeszcze będzie piękniej i barwniej.
Organizatorzy zapowiadają, że jeżeli w przyszłym roku palmy będą jeszcze wyższe, rozstrzygnięcie konkursu będzie musiało przenieść się na dziedziniec sanktuarium.